Bardzo dla mnie jest ważne, żeby w tej wstępnej fazie rozpoznawania problemu nie opierać się wyłącznie na, na opinii, na wrażeniach, na wyznaniach pacjenta. Ponieważ bardzo często, nie dlatego, że chcą się pomylić albo mają jakiś szalbierczy zamiar zmylić psychologa, z którym, czy psychiatrę, z którym rozmawiają, tylko po prostu nie widzą szerokiego obrazu. Mamy oto kogoś, kto jest w niedobrym stanie psychicznym i mówi, ocenia ten swój stan i o nim opowiada, i opowiada o sobie. To prawie niemożliwe, żeby, żeby miał dystans do tego i żeby mógł prawidłowo e, przedstawić obraz swojego stanu. I dlatego druga osoba, często to jest ktoś najbliższy, to bywa mąż, to bywa dorosłe dziecko, przychodzi z matką syn, czy matka z synem, no to są, ale tak, to jest taki sposób na to, że mamy do czynienia z trudnością w ocenie, bo sama ocena jest nie tylko subiektywna, ale jeszcze jest bardzo taka e, przesadnie skupiona na tym, co samej się, czy samej, czy samemu się widzi. Czy tak jak człowiek wpada do głębokiego dołu i ja chcę pomóc mu i pytam, jak tam jest? I człowiek, który jest w głębokim dole, mówi, że jest to sytuacja, w której e, zagraża mu, że się na niego coś zawali, albo że e, z tej ziemi, z tej gliny w tym głębokim dole wyjdą jakieś potwory. To są wszystko subiektywne sytuacje, które niekoniecznie odpowiadają rzeczywistości. Ponieważ dół może być zaledwie dwumetrowej głębokości i wcale nie jest jakimś, jakąś czeluścią bezdenną albo jakimś miejscem, w którym rzeczywiście plenią się gady, czy płazy, czy nie wiadomo jakie potworności. Więc w tym sensie obraz z zewnątrz, obraz kogoś, kto stoi obok, jest dosyć ważny. Jeszcze na jeden aspekt zwracam uwagę, mianowicie taki, że kiedy zapytam matkę, bo córka ma stan wołający o ratunek, to do, mogę się dowiedzieć, że tak jest, taka sytuacja trwa od bardzo dawna. Albo, że już jako małe dziecko ta osoba zdradzała objawy rozmaitych odchyleń od normy związanych z złym samopoczuciem. Wywiad przeprowadzony z osobą cierpiącą może nie, nie zawierać informacji, które są niesłychanie ważne, ponieważ pokazują proces, nie tylko stan, w jakim się pacjent znalazł. Więc dlatego ta zainteresowana osoba, lekarze na przykład w Anglii, bo znam przypadki ludzi, z którymi mam kontakty i jeździłam tam, po prostu zawsze zapraszają do gabinetu osobę z kimś, kto tę osobę na co dzień zna i obserwuje. Więc U nas tego się nie praktykuje, nawet na ogół się zostawia za drzwiami, jeżeli ktoś nawet przyszedł. Natomiast druga rzecz jest taka, też ponieważ ta praca z osobą w stanie obniżonego i właściwie takiego zahamowanego kontaktu ze światem, jaki występuje często w depresji, to możemy się liczyć z tym, że nawet nasze sugestie, nawet nasze zalecenia, wskazówki, jakaś, mm, jakiś sposób podtrzymania na duchu e, może do osoby o obniżonej, obniżonej zdolności koncentracji, uwagi, może być zdenerwowana, napięta albo w stanie takiego przygaszonego kontaktu z kimś z zewnątrz, to może po prostu umknąć. Więc jeszcze z praktycznych powodów dobrze jest, jeżeli ktoś obok siedzi, odpowiedzialny, weźmie kartkę, weźmie pióro, zanotuje ważne rzeczy, dokąd pójść, z kim się spotkać, co robić codziennie rano, jak się zająć sytuacją, w której można niektóre rzeczy na własną rękę sobie poprawić. Czyli dobrze jest mieć to też na uwadze. No bo właśnie, historia zaburzenia, czy to jest stan przewlekły, czy to są epizody, to bardzo często sam pacjent może oczywiście, jeżeli już jest taki e, wprawiony w tych rozmowach, ale zwłaszcza pierwszorazowy, taki, który pierwszy raz idzie i właściwie sam się chce dowiedzieć, co mu jest, to bardzo często nie ma tego obrazu jasnego. I tutaj wyliczyłam takie rzeczy, które dobrze jest na początku sprawdzić, czyli ten procent dysfunkcjonalności w fazie nasilenia, to jest jak człowiek funkcjonuje w tym ostrym momencie przebiegu. Czy to jest ubytek energii, czy to są jakieś maniakalne stany, czy to są utraty niektórych sprawności. Nie mogę czytać, na przykład ktoś mówi, nie mogę się skupić zupełnie. Chodzę do szkoły, ale nie jestem w stanie nad niczym się pochylić. Oczywiście inne takie, które dotyczą też tej psychologicznej sfery, poczucia osamotnienia, poczucie obcości, poczucie więzi. No, to są wszystko rzeczy, które my sobie piszemy w epikryzie i ten obraz się nam zaokrągla, on się staje coraz bardziej taki e, e, czytelny, bo możemy mieć łatwy dostęp wtedy do tych punktów, które na przykład próbujemy zasugerować zmianę, czy próbujemy jakieś interwencje zastosować. No i jeżeli osoba w depresji przychodzi do psychologa, no, a my nie wypisujemy recept i nawet jeżeli wiemy mniej więcej, jakie farmakologiczne formy pomocy bywają skuteczne, to prawdę mówiąc nie możemy się opierać na naszym przypuszczeniu, bo to są sprawy niesłychanie wymagające odpowiedzialności. Czyli trzeba mieć w swoim takim konsultacyjnym zasięgu jednak psychiatrów. Jeden się zajmuje młodzieżą, drugi psychiatra jest y, związany z kliniką w razie czego, jeszcze jakiś psychiatra może być na przykład taki humanistyczny, który sam bardzo chętnie włącza się do psychoterapeutycznego y, dialogu. Czyli dobrze jest tę konsultację psychiatryczną jako część obrazu czy przepisu na terapię uwzględniać.
No i oczywiście mi się zdarzyło wprawdzie raz, raz to było bardzo przykre zdarzenie, kiedy do kolegi, ja wtedy zresztą pracowałam w Instytucie Psychiatrii, mając pacjenta, który mi powiedział, że jest u tego właśnie profesora psychiatrii w terapii. Osobiście jest z nim, no a ja tu mam problem, z którym właśnie próbuję doradzić i właśnie mówię, żeby on poszedł na terapię do tego określoną. A on mówi, ale ja przecież jestem. No to ja dzwonię do tego i mówię, kolego, tu mam właśnie te. A on mówi, ja się nie mieszam do pani pacjentów i proszę się do moich też nie mieszać. No to mając wspólnego pacjenta, taka odpowiedź jest karygodna. Ja to zapamiętałam z wielką przykrością zresztą, ale w sytuacji, w której mamy do czynienia z wieloobrazowym czasami, wielopostaciową diagnozą, to jest to absolutnie niedopuszczalne, bo jedynie przez współpracę z, między nami, międzyprofesjonalną, można czasami w ogóle człowieka uratować. No i pacjent, który zaczyna leczenie, dobrze jest, żeby, jeżeli potrafimy z tego korzystać, my i pacjentowi jakoś to zasugerować, to wszelkie formy takiego self-monitoring, czyli jakąś e, pracę, żeby pacjent e, zaczął aktywnie przyczyniać się do lepszego zrozumienia, rozpoznania i monitorowania stanów, czy sytuacji, czy zachowań swoich, w zależności od tego, z czym mamy do czynienia. To są bardzo często takie ciekawe formy, które tego pacjenta od razu oddają mu, tak jakby oddają mu do ręki kierownicę. On zaczyna brać udział w swoim własnym leczeniu, jeżeli na przykład ma prowadzić, nie wiem, dzienniczek uczuć, czy taki e, dziennik autodiagnostyczny, jak się czułem wczoraj, jak zrobiłem to, zwłaszcza gdy zaczyna korzystać z jakichś e, leków, jakiejś farmakologii, to dobrze jest, zwłaszcza przez pierwsze tygodnie, jednak sprawdzić, w jaki sposób te leki regulują jego problemy, jego emocje, jego stany energetyczne. No więc to ja bardzo lubię i zresztą nie jest to łatwe, dlatego że na moje hasło proszę wziąć kartkę papieru i zapisać. Ja za dziesięć minut przyjdę i wtedy zaczniemy rozmawiać. No i przychodzę za tam parę minut i mówię, no i proszę bardzo, rozmawiamy. A no właśnie, mówię, ale nie, nie, miał pan zapisać. A nie, ja mogę powiedzieć. No i czyli moje zalecenie, a przecież jak człowiek pisze, cokolwiek zapisuje, nawet jak pisze, jak się nazywa, to inna część mózgu pracuje niż jak mówi. I jak mówi, to jest to dużo mniej wartościowe, a jak pisze, to jest to wartościowe, dlatego że no, zostaje to. To jest w ogóle bardzo ciekawe zjawisko, zresztą świetnie zbadane, no i wykorzystywane w psychoterapii jako wartościowy sposób na to, żeby oddać ludziom, z którymi pracujemy, przynajmniej część takiego poczucia samostanowienia, co jest niebywale cenne, bo w momencie, kiedy pacjent pomyśli sobie, no to ja sobie radzę, to to już jest początek wejścia na drogę zdrowienia. Bo jak cały czas myśli, no bez niej to ja sobie nie poradzę, albo muszę do niej pójść, bo nie wiem, jak tam coś zrobić czy coś, to to jest już trochę słabszy poziom. Także trzeba nawet w taki sposób trochę sugestywny przekazywać niektóre proste sprawy, żeby pacjent miał poczucie sprawczości, które jest nieocenione w takich stanach jak depresja, będąca zresztą często odzwierciedleniem spostrzeżenia, że właśnie się utraciło sprawczość.